Siemanko, pomóżcie mi. Może będziecie wiedzieli, chociaż ciężko to zdiagnozować. Problem mam z hydrauliką. Problem, po prostu coś się zepsuło, delikatnie mówiąc. Chciałem wykiprować przyczepę i włączyłem pompę i tylko usłyszałem, usłyszałem takie psztyk. Nawet nie wiedziałem, co to jest, no dalej sobie tam cofałem przyczepą i do góry i nic. Wałek się kręci, ale nie ma w ogóle ciśnienia, nawet belki, belek nie podnosi na pusto. Także nie wiem, no ciężko to będzie chyba takie coś zdiagnozować tak z daleka. Chyba trzeba będzie ściągać od spodu pokrywę od tego, od tej pompy i, i tam patrzeć, co się dzieje, bo nie wiem. Mam y, wymienioną pompę, bo niedawno wymieniałem. Wszystko ładnie podnosiło. No i mówię, na pusto jechałem, cofałem i włączyłem sobie tylko takie pyk. Tak jakby coś właśnie szczeliło i nie wiem, czy ten sprzęglik tam łączący te, te, te sprzęgiełko, pompę z napędem, czy no chyba nie da rady nic innego jak, jak rozkręcanie, spuszczenie tego oleju. Najgorzej, bo to trzydzieści litrów oleju tam pod spodem. Nie wiem, czy w ogóle, ale chyba nie wiem, no mogę spróbować wypompować ten olej w ogóle, bo ostatnio to mi się rozlało pod ciągnikiem, zbierałem z podłogi normalnie dramat. A wiedziałem, że ktoś sprytnie zrobił, chyba Jarek Ogarek. Podłączył sobie wąż, jakiś tam odkręcił z czegokolwiek, żeby kawałek było i, i wypompował, po prostu włączył, włączył tą sekcję i, i do bańki sobie nalał ten olej. Pompa mu wypompowała, można powiedzieć, tylko ta sama resztka została. Tylko jak nie wiem, jak, jak całkowicie pompa straciła napęd, no to też nie będzie w ogóle podawała. Także nie wiem.